Kierunek Wielka Sowa. Krajobrazowy Gór Sowich. Jesteśmy tu. Dobra. Piękne kolory jesieni. Wiosna, lato ma swoje, wiesz, wszystko zielono na niebiesko, ale jesień to jednak nie jesień, złota jesień, nie?
Jesień piękna w górach. Jesień w górach jest szczególnie piękna.
Kurwa, te szarówy.
Zima też, ale jesień też. Wiosna też, a no i lato też. <laughs> Moja mądrość taka dzisiejsza. No i tu będziesz miał taki otwarty teren. Możesz sobie tu wypuścić pierwszego drona, jak chcesz, tylko nie.
No to tak zrobię. Nie, tylko fajne. Jeszcze na pewno gdyby było, nie było tej mgły, to by było lepiej. Jesteśmy na rozwidleniu drogi, czyli tamtym szlakiem niebieskim nas nie interesuje.
To godzina na
Będziemy wchodzić kozim siodłem, szlakiem czerwonym, no, na Wielką Sowę. Czyli idziemy tędy. Idzie się dość łatwo. Fajnie, przyjemnie. Nie jest gorąco. Nie?
Mamy prędził.
No tylko pogoda w sam raz, na takie wędrówki.
Nakręć, jak robię kupę. Dawaj.
Było czerwono, jest zielono. Teraz takie chwilowe zejście w dół. Przed chwilą minęliśmy równie 930 metrów nad poziomem morza. I teraz schodzimy w dół.
Kozie siodło. Wcześniej co było?
Równia.
Kozia równia. A teraz masz kozie siodło.
O, jesteśmy w kozim siodle. A czekaj, schronisko Sowa, to nie, to my nie w tą stronę.
No w tą.
My jedziemy na kozie siodło.
Nie, no i nie, no my jesteśmy na Kozim Siodle, a idziemy w stronę schroniska Sowa, tylko przez Wielką Sowę.
No właśnie.
Chodź, chodź. Pół godzinki jesteśmy.
Chyba zbliżamy się powoli do szczytu. Teren zrobił się już taki równy, wyprostowany. Czy zobaczymy wieżę przez tą mgłę? To chyba dopiero jak już będę pod nią stał, to ją zobaczę. No i mamy to. No i mamy to. Jest ogień. Jest ogień na Wielkiej Sowie. Dymu narobiliśmy tyle, że normalnie cała okolica jest, proszę ja ciebie, w szarówie. Tyle dymu narobiliśmy. Ale spokojnie. Nie, ale i oto jest śniadanie. Śniadanie mistrzów.
Zaczynają się schodzić pierwsi ludzie. A my zjemy i dalej wędrujemy. Tam są. Było nas dwóch. Było nas dwóch. Ale już jest nas więcej. Przyszli do ognia, nie? Proszę.
Bo bywamy już. Dobra. Gdzie ona? Jak to? Gdzie ona? Nie! Nie nabijaj czterema kiełbasami na jedną.
Mgła niestety nie przechodzi. No niestety, chyba tak będzie cały dzień, dopóki nie zejdziemy w niższe partie. Wychodzimy z Wielkiej Sowy. Idziemy teraz na Zygmuntówkę. Dobry, dobry.
Dzień dobry.
Nic nie widać.
Fajnie tu, nie? Schronisko tutaj jest kawałek dalej.
Okej.
Jest nowe. A może być zamknięte. Zobaczymy.
Przed nami schronisko Sowa.
To fakt. Już widzę, jak są ludzie, to okej.
Tam był szczyt Wielka Sowa, a tu jest schronisko Sowa.
Albo i nie.
No ale dochodzimy do Zygmuntówki. Jak to nie? A, Orzeł. Schronisko Orzeł. A, i to tutaj sobie można samochodem podjechać. Zostawić go za dwie dychy. To jest ten parking dla oportunistów, którzy chcą zaliczyć górę, ale niekoniecznie na nią wejść.
Brawo!
<laughs> Mogą tu podjechać. No i mają kawałeczek dosłownie pod górę.
Największy problem jest teraz taki, że nie wiem skąd jakiś dalej. Serio. Bo jeszcze tutaj nie musimy jakoś tam niebieskim, ale ja muszę na mapę zobaczyć, bo nie wiem.
Do Zygmuntówki? No to popatrzymy. Tylko szkoda, no cholera, że to mleko jest wszędzie, no. Dronem bym poleciał, stary, po zdjęcia porobił. No zresztą dość fajnie. To wchodzimy do środka? Zapraszamy na zupę z orła.
Moi mili, zmierzamy w stronę samochodu, czyli już powolutku kończymy dzisiejszą trasę. Ale po drodze będziemy mieli jeszcze jedno wspaniałe, nadzwyczajne schronisko, które nazywa się Zygmuntówka. Zapraszam.
Jesteśmy się wszyscy zaproszeni. Szlakiem niebieskim idziemy sobie. Drogą asfaltową, szosą. Wszędzie dookoła. Złote liście. Skałki fajne. Że nie jest las, ale też jest dobrze. Przynajmniej jeszcze jakaś godzinka drogi na piechotę. Więc... <laughs> No Holender, chmury zasłaniają wszystko. Każdy szczyt. Będziemy tamtędy dołem szli?
Właśnie chyba tak.
No to dawaj, zjeżdżamy tędy na tyłkach, stary. Na liściach to będzie tako. Siup! <laughs> Stary. 15 sekund i jesteśmy tam na dole.
Po drodze jeden konar, który włazi ci w dupę i rozrywa cię na
<laughs> No, dobrze, że mi to przypomniałeś. No nie jest to fajna dróżka do pokonania.
Fajna droga. Ładny las taki, nie?
No, góry Sowie piękne.
Ładna taka zielona trawa z choinkami. Nie jakieś zarośnięte paprocie czy jakieś inne krzaki. Tak ładnie czysto tutaj. Fajnie. Deszczyk pada. Ale taki, że nie przeszkadza w niczym.
Masz teraz, nie?
Teraz już tak. Widać
Słonko zlazło.
trochę nieco dalej, co tam się dzieje. No nie tylko 20 metrów przed nosem.
Może i drona będziesz mógł wypuścić.
No to już zaraz go trzeba odpalić gdzieś tutaj.
Nie, na Zygmuntówce.
No tutaj będzie fajny widok na dolinę zaraz, jak wyjdziemy za tym zakrętem.
Tam będzie, właśnie na Zygmuntówka jest tak położona.
No.
Masz taką dolinę.
To już chyba blisko, bo już tutaj jest, to już chyba jest tutaj, pomiędzy właśnie tutaj przełęcz, to jest przełęcz taka właśnie jest.
Tak.
Nie wysiadł. Jeszcze nie. Ciur, ciur, ciur. No ciurka.
O kurczę.
Uważaj, uważaj, grząsko. Jakiegoś patyka biłem se w nogę.
Co?
Jakiegoś gałąź biłem se w nogę.
O, nie widać tutaj.
Niech oni podpłyną właśnie, bo chcę nagrać coś.
Trzeba przegonić tych placków, bo będą nam w kadr ciągle wchodzić.
Placki.
Ale jak mi dała papier nawet skąd to zdjęcie, to składać kółeczko, nie było, tak? No.
Opa, uwaga, grząsko. <laughs> Co?
Dobrze, że mam goretek. Ja się poczułem.
Zbiornik wody pitnej w Jagodnie. To nie można tak, że tam sobie wejść i się napić na miejscu? Nie da rady? Lipa. Nie śpiewaj.
Dobra. Teraz lecimy na dupie.
O cholera, serio?
Będzie fajnie.
Aha. No, strzałka mówi wyraźnie, trzeba iść tędy. Ale mówię, że będzie pod górę, a nie w dół.
No to bo jeszcze będzie.
No, trzeba uważać, żeby na tych...
Teraz zrobimy takie coś, patrz.
Aha, taki roller coaster.
Co to daje takie?
Jest podejście.
No. To nie jest ostatnie.
Przełęcz Goska czy jakaś inna koło tej słynnej Zygmuntówki. Ostatni rzut na Zygmuntówkę i idziemy do auta. Dobra, lecimy stary. Była Wielka Sowa, była i mała sowa.
Nie no, małej sobie nie byliśmy.
Właśnie ją ominąłem, dlatego opowiadam.
Jest faktycznie wielka.
Ostatnie podejście.
Ostatnie strome podejście. I co, gdzieś tam na końcu nasze auto?
No jeszcze na takim dalekim końcu, pół godziny, mówię ci.
O, no dobra. Lecimy.
Już się zrobiło z 20 minut pół godziny.
<laughs>
Nie, pół godzinki trzeba liczyć.
Szliśmy drogą stamtąd. To już jest końcóweczka. Parking, bar. Ostatnia droga do samochodu. Już stąd go widzę. To ile nam dzisiaj wyszło kilometrów? 18,5 kilometra. 17,5 kilometra. W jakim czasie? 6,5 godziny. Ale to z przerwami, przestojami tyle było. Faktycznej wędrówki no trochę szybciej. I tak, poszliśmy tamtędy. Tamtą drogą rozpoczęliśmy nasz szlak. I nie wiem, jak to zrobiliśmy, tam jakoś tam, tam, tam dookoła. I wyszliśmy stąd. Deszcz pada, ale to jest mój pot, a nie deszcz, więc nie będę zwalał wszystkiego na warunki pogodowe. Hej, trzy słowa dla ojca proboszcza. Takiej atrakcji to ja się nie przygotowałem. Dzień dobry pani. Takiej atrakcji w górach to ja mu muflona prędzej bym się spodziewał, aniżeli krowy na drodze. Dzień dobry, mućki.
Może inny przejść. Ty, ale jak wylazła ta jedna...
Dzień.